Oj, nie chcę, żeby uderzył się wózek, bo wózka to będzie bolało, bo wózek nie lubi, jak ktoś albo coś go uderza.
A ja... No.
Dlatego ja tak robię właśnie tak delikatnie. Muszę się patrzeć, żeby nie uderzyć wózka. On lubi jeść w kuchni. Ja tak szybko.
Oj, to może za szybko, co?
Tak, bardzo szybko.
A opowiedz może coś o Riwce. Hmm? O czym my wczoraj żeśmy opowiadali?
Rabusia. Jak to
Przesuwamy. Dobra, to ja mogę przesunąć bardziej. Ach.
jakiegoś razu rabuś Felek z Rubsia Marusiński już z Rabusia Zajmem zakradli się w Lako City albo w naszym mieście i zaczaili się. Policja tamtędy przechodziła. Nasz Igor Sprytny i Adaś śledzili Szafelka Rabusia Zajma i Rabusia Silskiego. No i nie wyśledzili, bo siedzieli na gałęzi razem z ciężarówką. No wiesz, lubię. A potem zakradli się policjanci, hop, a oni wskoczyli im na głowy, a potem rabusie hop i zakajdankowali policjantów. Potem wsadzili do więzienia. Potem mogli spokojnie napadać na banki wszystkich policjantów, nawet komendanta właśnie nie złapali. Bo oni byli w jednym pomieszczeniu w posterunku policji. Więc wszystkich zakajdankowali, wsadzili do więzienia, a potem mogą spokojnie rabować banki i oni obrabowali wszystkie banki świata. A potem oni nie wiedzieli, bo Bo nie mieli centrali w więzieniu. Policjanci. Na posterunku.